Pokażemy Ci, jak działa wystawianie oceny w systemie ocen na OLX. Kiedy zakupisz przedmiot z przesyłką OLX i otrzymasz go, poprosimy Cię o ocenę mailem i przez powiadomienie na telefon. Możesz też ocenić użytkownika w zakładce Twoje konto, sprzedający do oceny. Możesz wybrać od 1 do 5 gwiazdek, aby ocenić sprzedającego. W zależności od liczby wybranych gwiazdek poprosimy Cię o wybór tagów, aby uzupełnić Twoją ocenę o dodatkowy kontekst. Tagi są określone przez OLX i pozwolą Ci ocenić dodatkowe aspekty, takie jak przedmiot, opakowanie, dostawa, komunikacja, uprzejmość, cena. Wszystkie oceny, które wystawiasz jako kupujący, są dostępne w Twoje konto Wystawione oceny. Są one uporządkowane od najnowszej do najstarszej. Klikając przycisk Pokaż obok każdej oceny zobaczysz nazwę użytkownika na OLX, nazwę ogłoszenia przedmiotu związanego z oceną, datę zamówienia przedmiotu, datę wystawienia oceny, ocenę, liczbę gwiazdek i wszystkie tagi wybrane przez Ciebie w celu opisania doświadczenia ze sprzedającym. Będziesz miał 60 dni na ocenę sprzedającego. Otrzymasz przypomnienie 24 godziny przed wygaśnięciem prośby. Po tym czasie nie będziesz miał możliwości wystawienia oceny dla tej transakcji. Wspieraj społeczność OLX, wystawiaj oceny, dziel się doświadczeniami, zaloguj się i oceniaj, tworząc transparentne i zaufane środowisko zakupów.